Dzień dobry, z tej strony Dawid, dzisiaj ze mną również tata. Cześć.
Dzień dobry.
Z okazji, że dawno nie było openingów i że jesteśmy bogaci, nie no, żarcik oczywiście, otworzymy sobie 10 boostereczków Lost Abyssa, tak? Tak, Abyss.
Właśnie przyszły. Także wzięliśmy sobie losowo 10, wyciągnęliśmy z paki.
Ale przed tym odcinkiem losujemy, od który będzie. Sam, że tu coś będzie, w czwartym od góry coś będzie i w ostatnim.
Nie, ja to przemieszałem, także to nie jest tak.
Tak, tak strzelam. A nie strzelasz ty?
Nie, no po co? Wiadomo, że w boksie zawsze jest jeden Secret Rare.
Nie wiem, czy to się górą, czy dołem otwiera.
My żeśmy kupili generalnie w zasadzie zasadniczo luzem, bo znowu przyszły luzem.
O, dobra. Górą.
Jedną przekładasz, tak, jedną przekładasz.
Jedna karta? Tak. No, dawno nie otwieraliśmy kart, dobra.
O, już bardzo dawno.
O, Bangerlangel. Czekaj, podkręcę.
Banetka.
Banetek. O, przepraszam.
Już zwaliłeś.
Banetek. Spinda. Tak, to jest Spinda. Horsey Borsey, nie wiem. I Lady.
Lady.
Szkoda, że nie full artowa.
No, full artową już żeśmy polosowali, no to dwie to.
Czyli, a właśnie, polosowaliśmy przecież. Zapomniałem.
Żeśmy polosowali, także drugi raz. Lepiej coś innego, taka gilotyna na przykład w altarcie.
Tak. Marzenia.
Powiem teraz od siebie, że dawno nie otwieraliśmy, bo z jednym ze sklepów w Polsce nie mogliśmy się chyba dogadać za bardzo.
Mhm, mów.
Pomimo naszych prób chcieliśmy kupić coś, no nie, żebym tam narzekał, ale generalnie no chcieliśmy, no otwieraj, otwieraj. Chcieliśmy kupić dwa duże boksy, jakoś to nie wyszło do końca, może nie będziemy mówić, który to sklep, ale ten jak będzie nas oglądał, to doskonale będzie wiedział, który to.
Nie, mów.
Także no troszkę nas nie było, bo musieliśmy czekać na dostawę z Japonii. Tam wszystko przychodzi o czasie, w cudzysłowie. Oczywiście gdyby nie nasza poczta, to byłoby jeszcze lepiej. Ale to taka mała dygresja.
Święta prawda.
Teraz Dawid, kontynuuj.
Porygon 2, jak to ja mówię.
Porygon. Mhm.
Nie pamiętam, jak się nazywa.
Puszek.
Puszek, no.
Puszek włóczka.
Inny puszek, jeszcze inny puszek i... O!
O!
Calyrex. Shadow chyba. Chociaż to nie jest Shadow Rider, tylko jest po prostu Calyrex, ale...
A to już ci daję.
Tylko też nie wiem, czy Calyrex jest...
Czekaj, na niego to zwykła folijka.
Tylko nie wiem, czy Calyrex jest... Dziękuję. Nie wiem, czy Calyrex jest koniem, czy to jest ten jakby orzeszek, co na nim jeździ.
Nie wiem, w każdym razie tego akurat nie mamy.
Pierwszy dropens. Mhm. Mieliśmy nie Calyrexa, ale mieliśmy innego konia, takiego niebieskiego.
Tego akurat nie mamy, także będzie do kolekcji naszego Abyssa.
Wiesz, co bym sobie otworzył, szczerze?
No.
S8B.
Ech, no problem z klimaksami generalnie, bo ich za bardzo już tak nie ma w normalnych cenach. Są raczej takie ceny z czapy już wyjęte. No był to sezonowy set, więc już go powoli naprawdę nie ma. A jak jest, no to w cenach takich, wiesz, no niefajnych, nie?
Śmiesznych.
No nie, no bo dawać dwa razy więcej za boksa, no to
O, well. Nic.
powiem szczerze, że no na ten czas no trochę nie, no trochę to przesada jest, wydaje mi się.
Też nawet nie chodzi, wiadomo, o to, że ten set będzie na pewno drogi w przyszłości.
No na pewno, bo to jest,
Tylko mi się podoba ten set wizualnie, on jest ładny.
no jest ładny.
Wiele razy to mówiłem i chyba nie ma ładniejszego seta.
To jest trzeci z tych świątecznych, bo pierwszy to był chyba VMAXowy, taki to był Protoplastuś, chyba tak mi się wydaje. Potem był ten V-Shiny, bardzo ładny, ale już teraz jest w kosmicznych cenach.
On też ładny był.
No i teraz ten Klimaks, ale teraz znowu ma być jakiś set w grudniu.
I to jest paczka, którą obstawiałem. Nic.
No i niestety energia.
Porwałbym tę kartę, ale taki nie jestem.
Nie, no bez przesady.
Nie wolno tego robić, nawet jeżeli nic nie dropi.
Tak. No to jest zabawa w końcu, tam chodzi o to, żeby się pobawić, przy okazji coś otwierać, może coś dropnie fajnego. Także wydaje mi się, że tam warto czasami. Dla samego fanu. Tu coś będzie mówić.
Nie. Mówiłem.
Ech, niestety.
Coś moje szczęście do kart nie ma dzisiaj, chyba że na...
Otwieraj chwilkę wolniej, bo mało nam zostało, żeby ten materiał chociaż z 6 minut miał, nie taka szybkościówka. Ciach, ciach, ciach.
A tam 10 boosterków.
Nie otwierajmy tak jak niektórzy. Niektórzy to w ogóle nie przekładają, tylko od razu pokazują rary.
A w ogóle nie wiem jak ty, ja nie chcę nikogo tu obrażać, wiadomo, otwieracie jak chcecie, ale bardzo nie lubię, jak ktoś właśnie otwiera... To się trochę więcej pomęczę i przy okazji powiem. Okej. Nie lubię, bardzo tego nie lubię, jak...
Dawid, otwórz z drugiej strony, bo zaraz poharatasz karty.
Nie, luz, luz, otworzę to normalnie. Bardzo nie lubię, jak ktoś otwiera, wiecie, po prostu otwiera i od razu wszystko patrzy, bez przekładania i tak dalej, bo to są tacy ludzie, moim zdaniem, którzy...
Znaczy każdy ma, wiesz, ma prawo otwierać jak chce, natomiast no nas to nie bawi, bo to jest taka sztuka dla sztuki po prostu.
Tak. I widać po prostu, że tacy ludzie po prostu otwierają, nie wiem, 20 boksów czy coś na potęgę. I to nie ma żadnego fanu dla takiego człowieka. O, ten, nie Sobel, jak on tam był? Sobel, nie, nie Sobel. Nie wiem.
Tabel chyba.
Tak, chyba Sobel.
To już tak dawno żeśmy otwierali, że zapominamy, co jest co.
Dokładnie.
Ale drugi hit, no to nie jest źle.
I drugi ten, drugi psychiczny.
Tak. No to chyba jest sfokusowany w ogóle, bo to jest abysowy, to on był bardziej taki pod to
Bo tak... Nie wiem.
zrobiony.
Może tak. Ale wracając to... Bo tak widać, że ci ludzie jak to otwierają tak szybko i powiedzmy na przykład zawsze otwierają duże ilości, to fanu nie mają po prostu, no.
Moim zdaniem.
Znaczy generalnie to, co my oglądamy, to raczej zagranica, także
Każdy ma inną opinię. O, tu coś będzie mówić.
no niestety.
Nieważne.
Także oni otwierają na sztukę, oni tam zarabiają pewnie na tych kartach, no mają inny status. My to otwieramy dla zabawy i dla relaksu. Tak, żeby się zrelaksować po całym dniu ciężkim, to można sobie zawsze parę paczek, jak jest oczywiście, skąd wziąć, to można sobie otworzyć.
O, lubię Stone Journeya. Sidut, Wishy... Nie, nie, to nie jest Wishy Washy. Nie wiem i... O, to właśnie tego konika mieliśmy, ale to nie jest...
O! To jest jasny.
Nie, to nie jest Calyrex. Nie wiem, nie pamiętam.
Tamten jest chyba Calyrex.
Tak, tamten jest na pewno Calyrex, a ten to jest inny koń.
A ten? No ale ten to jest ten Ice Rider, tak?
Nie, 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 nie.
To jest ten...
To jest inny koń zupełnie, bo widziałem kiedyś angielską nazwę, to jest inne.
Tak?
Tylko nie pamiętam nazwy. Zawsze myślałem, że to Calyrex, a to nie jest Calyrex.
Ciekawe.
Chyba. Mogę się mylić oczywiście.
No kumam.
Nie, też boję się, że nic nie będzie.
No nie do końca ten set akurat jeszcze powiem szczerze, że znam.
Ja też nie.
Jakoś tak ostatnio trochę te Pokemony nam gdzieś odeszły, trochę na boczny tor, bo Dawid ma szkołę.
Oj, tu będzie.
O, Krabik.
Niestety siódma klasa się zaczęła to.
Dawid ma szkołę, mamy dużo innych zajęć jeszcze, także no niestety teraz będziemy rzadziej pewnie otwierali siłą rzeczy. No i ostatnia paczka. No na razie dropik fajny. Cztery rary.
Też chciałem przeprosić, że mnie o wiele mniej było na kanale. Nie wiem, czy to tak wyjdzie czasowo, ale okej. Bo po prostu, no właśnie szkoła. Ostatecznie mam dużo rzeczy w szkole.
Szkoła. Ja jestem teraz wspomagający, jeszcze dokupiliśmy z Dawidem Steam Decka.
Ale to bardzo dobra konsola.
Fajna zabawka, także polecamy.
Też se kupię. Nie będę mieć pieniążki.
Także troszkę będziemy też puszczali gameplay.
O!
O, proszę bardzo.
Jakiś kolejny Delphox, 18 do kolekcji.
Na dobry koniec Delphox wyskoczył nam.
Wow. Niesamowite.
A nie jest źle. Fajnie, że coś. No czyli co druga paczka jakiś dropik.
A, siłę plus minus, dobra, to tak.
Fajnie. Fajnie.
Najlepszy dropens, oczywiście wiadomo, od centringu nie trzeba pokazywać.
Nie trzeba. Zawsze jest co, trochę ten.
Perfekcja. O, o tym samym pomyślałem.
A, bo trochę ciemno się zrobiło nagle.
Delphox, aka Delphox.
Nagrywamy dzisiaj po południu wyjątkowo. Niestety, bo Dawid ze szkoły wrócił później, więc musimy po południu już nie rozstawiliśmy dokładnie tak jak wszystkiego, jak powinniśmy i teraz jest może trochę ciemno.
Jakiś krabąszcz.
Krabik.
Nie mam pojęcia, co to jest. Jakiś podróbka Calyrexa.
Mi się wydaje, że to jest ten lodowy Calyrex, a tamten jest ten shadowowy.
A zobaczymy, ale nie, nie wiem.
Tak mi się wydaje.
Sobel i to na pewno jest shadowowy Calyrex. No to dwa kunie, jeden gnom, jeden krab i lis.
No. No ale dropik fajny.
No, może być. To druga paczka.
Bardzo fajny. No to super. To my się żegnamy. Dziękujemy za wizytę na naszym kanale i do miłego usłyszenia.
Pawa.